Piechowice to niewielka i niezwykle malownicza miejscowość położona w powiecie karkonoskim, między Karkonoszami i Górami Izerskimi. Jednym z ciekawszych zabytków zlokalizowanych na osiedlu Piastów jest rzymskokatolicki kościół filialny pod wezwaniem Bożego Ciała, należący do parafii świętego Antoniego Padewskiego. Świątynia została wzniesiona w pierwszej połowie XIV wieku, co czyni ją jednym z najstarszych kościołów na tym terenie. Wzmiankowana była już w 1399 roku, jednak pierwotna budowla nie przetrwała do naszych czasów. Ta, którą możemy dziś podziwiać, powstała na przełomie XVI i XVII wieku na murach pierwszej świątyni. Bryła kościoła jest gotycka. Dwuspadowy dach niegdyś kryty był łupkiem. Podczas kolejnego z remontów wymieniono go na dachówkę, a drewnianą wieżę obłożono blachą. Na ośmiobocznej sygnaturce z iglicowym hełmem znajduje się jeden z dwóch niegdyś znajdujących się tu dzwonów. Ten ocalały pochodzi z 1664 roku. Świątynia ma salowe wnętrze nakryte trójprzęsłowym drewnianym stropem, wspartym na centralnym drewnianym słupie. Przy nawie znajduje się kruchta, a do wnętrza kościoła prowadzą dwa gotyckie portale. Na szczególną uwagę zasługują wyjątkowo piękne, zabytkowe, okute drewniane drzwi. Wyposażenie kościoła pod wezwaniem Bożego Ciała pochodzi z różnych okresów. Najbardziej interesujące jest późnogotyckie, przyścienne kamienne sakramentarium, pełniące funkcję specjalnego pomieszczenia na przechowywanie Najświętszego Sakramentu. Duże wrażenie robi kamienna późnorenesansowa kropielnica z XV wieku. Zachwyca również drewniana ambona, z której głoszono Słowo Boże, i drewniane polichromowane stalle z 1602 roku, czyli ławy przeznaczone dla duchownych, podzielone na pojedyncze siedziska. Najcenniejszym elementem wyposażenia kościoła jest ołtarz główny w stylu wczesnobarokowym. Wykonany został z drewna, polichromowany, bogato zdobiony i złocony. Z tyłu ołtarza znajduje się napis zawierający datę jego powstania, 1660 rok, nazwiska twórców oraz dopiski o datach renowacji. W górnej części ołtarza widzimy obraz Ukrzyżowanie oraz rzeźby przedstawiające postacie kobiece, świętą Katarzynę z kotwicą oraz świętą Barbarę z krzyżem. W środkowej części ołtarza możemy podziwiać obraz Ostatnia Wieczerza Oraz drewniane polichromowane figury świętego Piotra z kluczem oraz świętego Pawła z mieczem. Między kolumnami ołtarza widoczne są piękne drewniane główki aniołów oraz przedstawienia pelikanów wyrażających miłość Chrystusową. W sztuce chrześcijańskiej pelikan odnosił się do Syna Bożego i Eucharystii, będąc bardzo popularnym symbolem ofiarności i poświęcenia. Według wierzeń ptak ten karmił swoje młode własną krwią, stąd odniesienie do Chrystusa. W dolnej części ołtarza, czyli w antypedium, wykonanym w stylu rokokowym, znajduje się reliefowa scena w drewnie złoconym przedstawiająca śmierć świętego Jana Nepomucena. W świątyni widoczne są również niewielkie fragmenty fresków z XVI i XVII wieku oraz detale kamienne z XVI wieku. Wzdłuż ścian zachodniej i północnej biegnie drewniana empora, na którą prowadzą drewniane schody w kruchcie kościoła. Na emporach znajduje się zabytkowy niewielki prospekt organowy z XVIII wieku i zabytkowe drewniane ławy. Teren przykościelny ogrodzony jest niewielkim kamiennym murem pochodzącym z XVI i XVII wieku, z piękną kutą zabytkową bramą. Na tym ogrodzonym placu znajdują się pozostałości dawnego cmentarza, na którym grzebano zarówno katolików, jak i protestantów. Do dziś zachowały się tu XIX-wieczne epitafia nagrobne dawnych mieszkańców, grobowce należące do znaczących rodów i kilka drewnianych krzyży z pierwszej połowy XX wieku, w tym krzyż, na którym znajduje się nazwisko jednego z pastorów kościoła. Kościół w Piechowicach to niewielka budowla, ale skrywająca piękne, zabytkowe wnętrze. Niezwykły klimat tego miejsca skłania do modlitwy oraz sprzyja do zadumy nad niełatwą, ale interesującą historią tej ziemi.